No siema ludzie. Właśnie zakończył się mecz. No ostatniej kolejki Ekstraklasy w tym roku. No i mecz między Lechią Gdańsk a Rakowem Częstochowa. Mecz zakończył się no wielką niespodzianką. Nikt się chyba tego nie spodziewał. Raków Częstochowa wygrywa z Lechią Gdańsk aż trzy do zera. To jest po prostu no pogrom po prostu. Lechia to ja nie wiem, co oni musieli robić, kurde. Chyba spali na boisku, bo już święta czują, kurde. I chcą przerwy. Bo trzy zero przegrać z Beniaminem. Oni już drugi mecz, kurde, z nimi już przegrali, bo pierwszy przegrali w tym, w Bełchatowie, u nich jeden do zera, nie, dwa do jednego. A teraz przegrali trzy do zera u siebie, więc no trochę no słabo. Jeśli Lechia się nie poprawi, to no może pomyśleć, żeby nawet Stoko-, Stokowca zwolnić z drużyny. Coś tam się wkurza, coś tam na sędziów. Ale nie zapominajmy, Ekstraklasa to jest w Ekstraklasie wszystko możliwe, więc no. Do koniec tego filmiku. Życzę wam wesołych świąt, udanej Wigilii, fajnych prezentów. No i do następnego filmiku i hej.